Podudzia grillowane w marynacie z coli i whisky, czyli genialna marynata do drobiowego mięsa. Pracę zaczynamy od założenia rękawiczek, bo kurczaka nie myjemy nigdy. To ważne dla naszego zdrowia. Zaczynamy od 500 g podudzi z kurczaka bez skóry, z których odcinamy nadmiar tłuszczu, a następnie trochę nacinamy. 3-4 nacięcia na każdym kawałku. Mięso przekładamy do miski i dodajemy jedną średnią cebulę obraną i pokrojoną w kostkę, pół szklanki Coca-Coli, 30 ml whisky lub innego mocnego alkoholu, jak bimber czy wódka, 3 łyżki musztardy ulubionej, ja wybrałem Dijon, i ćwierć szklanki sosu sojowego jasnego. Następnie zakładamy rękawiczkę i wszystko dokładnie mieszamy. Zabezpieczamy folią miskę i odkładamy na minimum 6 godzin do lodówki, a najlepiej na całą noc. Następnego dnia mięso w temperaturze pokojowej układamy na grillu, niech dzieje się magia. Będziemy potrzebowali jakieś 50 minut, żeby podudzia były gotowe. Jak są idealne, ściągamy i jemy. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do subskrypcji, komentowania i pozostawienia łapki w górę. Do zobaczenia.